Well, witam was wszystkich w kolejnym odcinku. Nie, nie robię, nie, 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 nie robię znowu go, nie robię znowu go. <laughs> Mam za dużo zjebanego streaka na nim. Lazi? Kogo ja nie mam na Lazim? To jest to jeden. Mega Szatan i Delirium i Witness? Mega Szatan, Delirium i Witness nie mam na Lazim. Czemu nie? Pójdźmy na Oziego. No, nie zapowiada się fajnie. Chuj. Patrzcie, kogo złapałem. No patrzcie, jakiego chuja głupiego złapałem. <laughs> Jakie kurwa nienawidzę tego przeciwnika. Jak ja actually go nienawidzę, po prostu. Śmieć zajebany. Czy ty będziesz we mnie raszował? Dziękuję. God damn. Żebyś bombę mi nie wysadził tylko tej głupiej. Actually, bardzo rzadki W dla tego poke coś tam? Friendly Balla. Actually w chuj rzadki W dla Friendly Balla. Nie wydaje mi się, że... Czy miałbym coś lepszego do zdobycia Friendly Ballem niż od niego na pierwszym piętrze? Nie wydaje mi się. Umarł mi od kupy. Jestem smutny. Umarł mi od kupki. Nie. Nie umarł jeszcze. Okej, dobra. Ja pierdolę. To jest damage up aktualnie. To jest duży damage up aktualnie. Gulp. Szczerze, opieranie się na Friendly Ballu nie wygląda teraz źle. Z tym, że ja zadaję prawie zerowy damage. Fuck off. No może nie prawie zerowy, ale okropnie niski. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak to jest nieziemsko żmudne walczyć w dużym pokoju z podstawowymi tearsami i damage'em 2,25. Ja zabijam te kupy na 4 strzały. Na 3. Tak? Raz, dwa. Na 3. Na 3 strzały zabijam kupę małą. Kurwa, dycha za dwa coiny. Za dwa klucze, I mean. A ni trochę się to nie opłacało. Mam kolejnego przyjaciela. Tylko takiego wybuchowego, który mam nadzieję, że nie wybuchnie mi na mordzie, tylko wybuchnie komuś innemu na mordzie. Ale póki zadaje kontaktowe obrażenia, to ja jestem zadowolony.
Nie? Czemu nie? Black Heart. A, nie. <laughs> Ja w tym tempie zaraz będę musiał walczyć z bossem. Mając 2,25 damage'a i 2,73 tearsów. To ani trochę nie zapowiada się dobrze. Niestety potwierdziłem, ale mini bossa nie da się złapać do Friendly Balla. Będę walczył z nim godzinę. Dwa. Wow. Actually, wow. Dawno nie widziałem już tak chujowego początku w tej grze. Ja chcę iść na Angel, ja chcę iść na Mega Szatana, więc ja muszę iść do Angel Roomami. Nie mam najmniejszego pojęcia, co powinienem robić. Actually, mam zerowe pojęcie. Wiem, powinienem umierać, gram Lazarusem. Teraz sobie to przypomniałem. Patrzcie na to podejście. Ja nie mam na to zdrowie. Znaczy, mam na to zdrowie, ale kiedy zabiję się raz, no to będę... O Jezu. Ciekawe, czy YouTube mnie za to ujebie. Ale będzie tylko gorzej, im więcej razy będę umierał. I naprawdę mam to na myśli. Będzie tylko gorzej. Okej. <laughs> Jebnie mnie coś. Jebnie mnie zaraz coś. Zaraz będę walczył z bossem trzeciego piętra, z podstawowymi tearsami, z mniejszym speedem i o połowę mniejszym damage'em. Szkoda, że nie poszedłem do innego pokoju, żeby naładować mój przedmiot aktywny i tego ziomka zebrać. Nie zebrałem, bo miałbym jakikolwiek damage wtedy. Jakikolwiek dosłownie miałbym. Ale mam tego ziomka. Szczerze pójdę z nim po prostu na bossa. Bo on mi za sekundę zdechnie gdzieś. O fuck, tak mega. On zdechnie w parę sekund. Kiedy Ragmega już zacznie atakować, to on po prostu umrze. No i do tego strzela nie tam, gdzie powinien.
Największy damage, jaki zadaje, to jest kurwa kontaktowy. On zadał więcej obrażeń kontaktowych niż z trafienia strzałami. I ma Kyms. Yep. 6 damage'a. O, to podejście wymaga ode mnie cierpliwości, której od dawna nie miałem. Mówię, ten damage od Lazarusa tylko i wyłącznie mi jakoś teraz pomaga na tym piętrze bynajmniej. On mi... Zastanawiam się, czy Forget Me Now jest... Bro. Bro, what the fuck. Kurwa. Luck upa dostałem sekundę temu. Ja actually musiałem odejść na chwilę od tej gry. Actually potrzebowałem odejść od tej gry na chwilę, bo to jest coś, co ja nie wiem, czy ja mentalnie dam radę sobie z tym. Ja nie wiem, czy ja mentalnie z tym dam radę. Nie ma? Dobra, nie ma. Nie, ja naprawdę. To podejście jest actually jednym z najgorszych podejść, jakie miałem w życiu moim. Tak straight up, no jokes. Bez żadnego wyolbrzymienia, to może być jedno z najgorszych podejść, jakie miałem w życiu. Nie przypominam sobie, żebym przynajmniej w tym roku miał jakieś podejście, które mogło być nawet gorsze od tego, które obviously nie przerolowałem od razu, tylko z którym poszedłem. Nie wydaje mi się. Well, jest to coś. A to nie jest coś. To kompletnie nie jest coś. Kurwa.
Ja chcę jakiś przedmiot, który nie będzie ssał. Mr. Me jest trochę lepszy. Nie jakoś bardzo. Okej. Yep. I ma Kyms. Jestem debilem, bo w ten sposób straciłem szansę na Angel Roomy. To było bardzo głupie z mojej strony. Ja pierdolę, gościu. Ja pierdolę. Jak ja nienawidzę tego przeciwnika. Jest to actually tak chujowe, że zapomniałem odpauzować nagrywanie. Po prostu chciałem lecieć dalej i tyle. Po co macie widzieć to okropne podejście? Warto wrzucać dzisiaj film. Czy warto ciągnąć daily? Czy warto ciągnąć daily dla takiego odcinka? To jest mój aktualny stan. Na żywo. To jest mój aktualny stan na żywo. Lazarus w tym momencie przedstawia mój live Nazkami reaction, kurwa. Ja pierdolę. Świetnie. Zajebiście. Wiecie co, ja nawet nie zadaję już pytań. Ja nie wiem, jak ja otrzymałem obrażenia. Dosłownie nic nie widziałem, nie nagrałem tego. Nie mam pojęcia. Po prostu straciłem HP i tyle. I straciłem szansę na Angela. Po prostu. Nie wiem. Tear delay. Nareszcie coś. Tylko teraz muszę przeżyć to. Mam jedno odrodzenie, ale muszę teraz przeżyć walkę z dwoma bossami. Też ogólnie jedną rzecz zauważyłem. Wydaje mi się, że tamten Demon's Tail kompletnie spowodował, że nie spełnią mi się żadne serca. Poza na przykład w pokojach specjalnych. Mam takie malutkie przeczucie co do tego. Wow. Wow. Kurwa, wow.
Zaraz zdechnę. <laughs> Again. Ja pierdolę. To jest tak chujowe. A, fajnie, rules. Fajnie. Fajna karta. Kurwa. W sensie to nie jest zły boss, ale na samą myśl o tym, że ja muszę. Znaczy, to już nawet nie jest złe podejście. Ja jestem po prostu okropnie salty o ten początek. Bo ja nie mam dobrych przedmiotów. Mam jeden dobry przedmiot, dwa dobre przedmioty, którymi są Tears Upy. No i placenta. Tak nazwałem placentę dobrym przedmiotem. Fucking live with it. Aż nie potrafię mówić po angielsku nawet. Jestem tak wkurwiony, że mnie. I can't even fucking mutter out a single word in English. Nie no, mogę, ale. Jestem salty w chuj. O te przedmioty jak na razie. Kiss. Kurwa kiss. Actually just kiss. Nie chce mi się grać w to podejście. Nie chce mi się tego podejścia grać już. Actually mam chęć zatrzymać nagrywanie i po prostu stwierdzić, yep, tyle starczy na dzisiaj. Na nic więcej nie mam siły. Speed. Speed up. Speed up. Speed up. Kurwa speed up. Oszaleję. Oszaleję. Tak, wiem, że nie mam jak zdrowie zdobyć. Będę stał kurwa godzinę i czekał na placentę. On serio mi dał jedną rzecz. On mi dał jeden, okej. Daj mi HP. Nie? Okej. Pewnie. Drugi Black Heart, który widzę w podejściu. Desto. O kurwa. Actually dobry.
Actually ale dobre przedmioty. Aż nie chcę rolować tego. Oh my god. Oh my god, nareszcie coś dobrego. O ja pierdolę. Nie mam niestety tego mam z czegoś tam, czyli damage multipliera. Co robi to dokładnie? Robi ten mój trinket dokładnie? Okej, większa szansa na karty. Nie byłem w sklepie, mam kasę. I nic użytecznego. Kurwa rules.
Rules card.
Nie, Blows nie jest zbyt przyjemnym bossem. Chociaż mam dosyć. O kurwa, ale szybko go. O maga. Nie dam rady na tego, jak to się nazywa. Na Mega Szatana pójść. Nie jest to możliwe. Actually nie wydaje mi się, żeby to było możliwe. Chyba że pójdę jakimś cudem ogarnę poświęcenia na Sacrifice Roomie. Może wtedy? O ma... Jakbym miał latanie tylko. Złote gówno. Nic więcej nie mam wam do powiedzenia. Złote gówno. Restock? Restock jest... No Restock jest dobry. Ale to jest ostatnie piętro. Fuck it. Może dostanę coś dobrego. Może. A jak nawet nie, no to Soul Heart z chęcią dostał. I nazjebałem. No, speeda. To jest ciekawy przedmiot, który spowoduje, że będę mieć milion laga. No i on nie działa za każdym razem, tak jak widzicie. On... Au. On nie działa. On działa tylko i wyłącznie po określonym czasie, czyli jest duża szansa, że po prostu nie będę trafiał tym przeciwników. A podstawowy strzał no, nie zdaje dodatkowych obrażeń żadnych, czyli to mogło być głupie. Czy uda mi się pokonać Madkę bez otrzymania obrażeń?
Well? Na pewno muszę pamiętać, żeby nie podchodzić do drzwi. Jakimś cudem, ale się udało. Polaroid. Nie mam bomby. Nie mam bomby. Dlaczego Vanilla Wafer jest przedmiotem z Angel Roomów? Pewnie, trzymaj. Nie, nie potrzeba mi tego. Gazolin, chuj, daj mi to. Well, te ognie mi nie zadają obrażeń, jednak. W porównaniu do tego, co mówiłem ostatnio. Chyba na wczorajszym odcinku. Czyli to byłoby dobre na tego hasza wtedy. Och, jak ja ciebie nienawidzę. Okej, wow. Ty umrzyj. Devil. Action. Pewnie. Nie mam szansy już na zdobycie Angel Roomu. Znaczy Angel Room tak, ale nie na klucz. To jest ciekawe. To jest bardzo ciekawy przedmiot. Ja mam speed up. Devil. Nie. Zapomniałem odnowić nagrywanie. Zdarza się. Zdarza się najlepszym, a czy dopiero najgorszym. <laughs> Polaroid. Jak ja bym chciał Emperora. Jak ja bym chciał Emperora. Ale kurwa, to jest dziwne piętro. Patrzcie na nie. What the fuck? Kółeczko robi. Actually, co do chuja.
To co? Ani Mega Szatana, ani Delirium nie zrobimy w tym podejściu. Uwielbiam tą grę. Uwielbiam. Za dużo w nią gram znowu. Actually mi się zaraz znudzi, jeżeli będę tak dużo w nią grać. No. A no tak, bo ja nie otrzymuję obrażeń teoretycznie, tylko zadaję sobie je sam za pomocą Razor Blade'a, lol. A no tak, no przecież. No mówię wszystko o tym podejściu. Może cała 1/4 tego podejścia jest jakkolwiek zdatna do użytku. Nawet nie żartuję. Może 1/5 całego tego podejścia. Ale dziwacznie to wygląda. No to zrobili tak, żeby wiecie, nie leciało 5 strzał w jednej linii. A zarazem tak dziwnie to wygląda. A i guess mogę to wziąć, czemu nie? Okej. Wydaje mi się, że te... Co? Chuj umarł i dalej mnie atakował. Jak to nie opisuje tego podejścia? Actually, jak to nie opisuje tego podejścia? To wszystko, co potrzebowało to podejście do bycia jakkolwiek uznawane za dobre, D100. Bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwe D100.
To było wymagane, żeby to podejście było jakkolwiek dobre. Co mnie denerwuje i to bardzo. Nawet nie wiecie, jak bardzo mnie to denerwuje. Żeby jakieś podejście było dobre, to było wymagane D100. Kurwa. W sensie nie mam problemu do D100, lubię D100. Jakby śmieszny przedmiot, lol. Ale N. N. A co? Najlepsze jest to, że ja mam tego moda właśnie. Który zamienia złote znajdźki w inne złote znajdźki, jak ma się już te jedne złote znajdźki. Szczerze, ja bym zrespił sobie po prostu klucz, no nie? Ale wiem, że dużo osób mogłoby to źle odczytać i cheater, cheater, cheater. Miałeś chujowe podejście, to cheatujesz. Tak, tak, miałem chujowe podejście, to cheatuję. Dokładnie. Nawet się z tym nie chcę, nawet się z tym nie kryję, tak. Jakby nie cheatowałem w tym podejściu, ale no. Byłbym do tego zdolny. Boże, to dosłownie ja. Well. Czy bym poszedł na Delirium na tym podejściu? Nawet mi się nie zrespiło, pewnie. Wiecie co? Robię to przy was. Czy mamy Sacrifice Room na tym piętrze? Nie? Chuj, wypierdalać.